Wszyscy wiemy, jak potoczyła się I wojna światowa, a czy wiecie, co wtedy działo się w Strzegomiu?
My też nie wiedziałyśmy, ale troszkę poszperałyśmy i informacjami, które zdobyłyśmy, chciałybyśmy podzielić się z Wami.
Strzegom, moja mała ojczyzna, miasto z bogatą historią.
Mam na imię Emilia.
A ja Patrycja, jesteśmy uczennicami Zespołu Szkół w Strzegomiu. Uczęszczamy do drugiej klasy informatycznej.
Niedawno wraz z profesorem Markiem Żubrydem, nauczycielem naszej szkoły, zaczęłyśmy odkrywać nową historię. Ponad stuletni budynek okazał się kryć wiele tajemnic. W roku 2013 odkryto w naszej szkole kapsułę czasu z roku 1874, w której ówcześni mieszkańcy schowali dokumenty dotyczące życia historycznego, społecznego i gospodarczego Strzegomia w XIX wieku.
Znajdujemy się w auli szkolnej, gdzie co roku nasi uczniowie wylewają siódme poty, by jak najlepiej zdać maturę. A teraz cofnijmy się do 1914 roku.
Na mocy rozporządzenia ministralnego w sierpniu 1914 roku w tej auli odbyła się matura wojenna uczniów najwyższej klasy gimnazjum realnego, którzy zgłosili się do wojska dobrowolnie albo zostali już do niego powołani. W dniu 3 sierpnia sześciu najstarszych uczniów najwyższej klasy gimnazjum poddali się obowiązkowemu egzaminowi ustnemu, wszyscy z korzystnym rezultatem. Na zakończenie dyrektor życzył wszystkim w imieniu grona nauczycielskiego zdrowego i zwycięskiego powrotu. Oprócz uczniów do wojska zostało powołanych sześciu nauczycieli, a kandydat Kunze wstąpił do wojska jako ochotnik. Powołanie następnych miało odbyć się później. Szkoła została w dniu 7 sierpnia otwarta zgodnie z obowiązującym planem.
Każdy zna datę rozpoczęcia I wojny światowej. Od wyścigu zbrojeń po wypowiedzenie wojny Serbii przez Austro-Węgry 28 lipca 1914 roku. Kiedy Rosja wypowiedziała Niemcom wojnę wieczorem 1 sierpnia 1914 roku w Strzegomiu został ogłoszony stan wojenny. Mocno padało, kiedy około godziny 19 rozległ się dźwięk bicia w werble i kapitan w asyście żołnierzy przeczytał zgromadzonemu na ulicy tłumowi postanowienie stanu wojennego. O godzinie 21 w ten sam sposób został ogłoszony zaostrzony stan wojenny. Nastrój stał się coraz bardziej przygnębiony, kiedy odczytano ograniczenia komunikacyjne. Zgodnie z ogłoszeniem generała dowodzącego VI Korpusem Armijnym wszystkie karczmy miały być zamykane o godzinie 22. Zabroniono organizowania pochodów wszelkiego rodzaju, zebrań politycznych w czasie zaostrzonego stanu wojennego. Wskutek tego nie odbyły się uroczystości z okazji założenia Męskiego Towarzystwa Gimnastycznego, wyjazd Towarzystwa Gimnastycznego Jacht na okręgowe ćwiczenia w Lubawce oraz święto ogrodów Strzegomskiego Powiatowego Towarzystwa Ubezpieczeniowego.
Bo idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota, a oczy ich dumnie.
Dumnie utkwione są w dal, piechota ta szara piechota.
W dniu 28 lutego 1915 roku były wydawane właścicielom domów kartki na odbiór chleba i mąki w celu rozdzielenia ich na poszczególne gospodarstwa domowe. W Kurierze ukazało się następujące ogłoszenie. Na każdą osobę, najpierw bez różnicy wieku, w gospodarstwie domowym przypada na tydzień najwyżej 4 funta chleba lub 3,15, czyli 1575 gram mąki. Chleb i mąka mogą być brane według uznania. Przy przeliczeniu mąki na chleb należy zwrócić uwagę, że 1 funt mąki to 1,25 funta chleba. Zmiany liczb osób w gospodarstwach domowych należy meldować natychmiast w Komisji Zaopatrzeniowej dla Strzegomia i Grabiny, aby można było skorygować ilość kartek. Regulacja spożycia chleba i mąki wchodzi w życie z dniem 1 marca bieżącego roku. Od tego dnia będzie sprawowana ścisła kontrola. Postępowanie sprzeczne z prawem grozi 6 miesiącami więzienia lub karą pieniężną do 1500 marek. W dniu 15 kwietnia 1916 roku tutejszy magistrat podał do wiadomości, ponieważ podczas liczenia bydła okazało się, że duże zapasy zwierząt rzeźnych nie są już dostępne, dlatego ustalono przydział mięsa 175 gram na głowę w tygodniu.
Biegnąca przez miasta naziemna linia kolejowa i nowy dworzec miasto zostały ukończone w roku 1913, natomiast 15 lipca 1914 roku zostało zwołane tajne posiedzenie radnych miejskich w celu otwarcia szybkiego połączenia kolejowego Wrocław, Strzegom, Jelenia Góra, z czego żaden pociąg pośpieszny nie miał zatrzymywać się w Strzegomiu. Zgromadzenie wystosowało protest i wysłało burmistrza wraz z radnym miejskim na zwołaną w dniu 18 lipca konferencję we Wrocławiu. Na posiedzeniu w dniu 21 sierpnia burmistrz mógł poinformować zgromadzenie, że jego sprzeciw na konferencji przyniósł korzystny rezultat, a po mojej prawej znajduje się restauracja, w której turyści mogli kiedyś zjeść.
Kary w tym okresie były wyjątkowo surowe. Przykładem tego jest Gustaw Franz, który 28 stycznia 1916 roku w strachu przed karą za kradzież roweru prawdopodobnie popełnił samobójstwo. Wyszedł z domu około godziny 7 rano. Według wyjaśnień dziecka domyślano się, że chce sobie coś zrobić. Na skraju kamieniołomu znaleziono jego ubranie. Jego ciało zostało wydobyte dopiero 13 marca.
Otwarcie nowego kina przy ulicy obecnie Szarych Szeregów zostało zakomunikowane w ogłoszeniu w dniu 1 sierpnia 1915 roku, ale dopiero w sobotę dnia 14 sierpnia nowe kino otworzyło swoje podwoje. O godzinie 17 odbyło się przedstawienie dla zaproszonych gości honorowych. Nowe kino wywarło na obecnych duże wrażenie. Na początek wyświetlono film o wojnie, który został żywo przyjęty przez widzów. Po nim wyświetlono znakomitą komedię Dziewczyny, marsz na front, dokument Wiosna nad Adriatykiem oraz film Z tygodnia wojny. Filmy były wyświetlane tymczasowo na białej ścianie gipsowej. Na zakończenie obecni nagrodzili pokaz długą owacją. Obecnie kino jest zamknięte, ponieważ nie przynosiło zysków właścicielowi. Wkrótce ma zostać przerobione na inną inwestycję.
W dniu 1 kwietnia 1914 roku rozpisano przetarg na roboty budowlane przy konstrukcjach szachulcowych dla katedry oficerskiej. Mimo wojny prace były już tak zaawansowane, że w maju 1915 roku w miejsce trzeciego batalionu część drugiego batalionu mogła się już wprowadzić. Ze względu bezpieczeństwa wstęp do nowego budynku koszar, jak i na dziedziniec koszarowy dla osób nieupoważnionych został zakazany. Osobom, które miały tam coś do załatwienia, nakazano załatwienie legitymacji u batalionu rezerwowego, które miały być okazywane podczas wejścia na obszar wartownikowy, a także nakazano stosować się do zarządzeń wartowników. W innym przypadku można było zostać aresztowanym i ukaranym.
Znajdujemy się w pobliżu ruin pozostałych po restauracji.
W ówczesnych czasach Góra Krzyżowa była punktem przyciągającym mieszkańców miasta, jak i wycieczkowiczów. W dniu 11 marca 1914 roku na posiedzeniu radnych miejskich odbyła się ożywiona dyskusja w sprawie przebudowy restauracji na górze i przeznaczeniu na ten cel środków. Najpierw przewodniczący przeczytał opinię miejskiego radcy budowlanego, która udowadniała konieczność przebudowy domu gospodarza, niebezpiecznych dla ruchu schodów do mieszkania i zagrożony zawaleniem się dach. Przedstawiono również projekt i rysunek budowlany, który został objaśniony przez miejskiego radcę budowlanego. Głównym celem przebudowy było powiększenie mieszkania gospodarza i wąskiego wejścia po schodach. Magistrat zdecydował o podwyższenie dachu środkowej części budynku i utworzenie połączenia z ubikacjami. Na parterze należało powiększyć pomieszczenie restauracyjne i kuchnię.
Postanowiłyśmy odwiedzić serce naszego miasta, czyli Bibliotekę Publiczną imienia Elizy Orzeszkowej w Strzegomiu.
Nazywam się Katarzyna Wójcik i jestem dyrektorem Biblioteki Publicznej w Strzegomiu. Interesują się, coraz więcej mamy takich czytelników, którzy przychodzą do nas i szukają książek o tematyce regionalnej, ponieważ piszą coraz częściej prace licencjackie, magisterskie o tematyce właśnie naszego regionu, miasta, ziemi strzegomskiej i okolic. Historia. Zdecydowanie historia miasta i okolic, tak.
No, szczerze mówiąc, jestem zachwycona. Bardzo dużo się dzieje w naszym mieście. Widać, że pozyskuje nasze miasto i nasza gmina wiele środków finansowych z Unii Europejskiej. Widzicie same, ile robi się ulic w mieście, remontuje chodników, remontujemy zabytki Strzegomia, remontujemy zabytki również na wioskach, co jest bardzo ważne. Tam są różne kościółki, przecież te małe. Wszystkie praktycznie świetlice wiejskie zostały również wyremontowane. To jest bardzo ważne miejsca na wioskach, ponieważ są to takie miejsca integracji społecznej. My w mieście w różnych miejscach możemy się spotkać, prawda? I mamy wybór, a na wioskach jest jedna świetlica i one są teraz w takim standardzie, że naprawdę jest to bardzo duży krok do przodu. Dbamy o wszystkie sfery rozwoju naszego miasta, i gospodarcze, i kulturalne, i edukacyjne, także naprawdę rozwój jest wszechstronny obecnie, obserwuje się zdecydowanie. Na pewno bazylikę mniejszą w Strzegomiu, praktycznie wszystkie zabytkowe miejsca w naszym Strzegomiu, te kościółki, które się u nas znajdują, Kościół Zbawiciela, no i na pewno punkt widokowy na Górze Krzyżowej, zdecydowanie. Bardzo ja kocham to miejsce. Kocham i nigdy bym nie wyjechała, nigdy bym nie zmieniła miejsca zamieszkania. Naprawdę znam tu każdy kąt, czuję się tu fantastycznie, znam tu mnóstwo ludzi. To jest moje miejsce na ziemi.
Wojna dawała o sobie coraz częściej znać. Do miasta przychodziły informacje o śmierci pochodzących ze Strzegomia lub okolicznych wiosek żołnierzy. Dla uczczenia ich pamięci postanowiono wybudować honorowy cmentarz dla żołnierzy. Lekarz powiatowy polecił przekształcić położone po lewej i prawej stronie kaplicy cmentarnej pola na miejsce pochówku, które byłyby ukształtowane w formie lasu. Nie udało się nie zauważyć, że groby jakiś czas po pogrzebie nie wyglądały zbyt dobrze. Przygotowania grobów nie były łatwe ze względu na obsuwanie się ziemi. Radca miejski wskazał na to, że groby żołnierzy powinny mieć formę łóżka. Deputacja zdecydowała się na pole dziesiąte, ponieważ okazało się najpiękniejsze i najbardziej nadające się. Postarano się pozyskać architekta cmentarzy w celu opracowania projektu. W dniu 4 września 1915 roku posiedzenie radnych miejskich zadecydowało o utworzeniu cmentarza według planu królewskiego.